Od rzeczy. Już nigdy nie będzie tak niezwykle, jak było. Będzie zwykle. A to nawet jak się rozpozna, głupio będzie zauważyć.
Proszę bardzo. O kurczę. A, pusty nabój włożyłem.
Proszę księdza, ja po przeczytaniu książki, która się składa z felietonów, a właściwie to chyba nie są felietony, to są, jakby ksiądz to nazwał?
No ja tego nie muszę nazwać, bo to się już nazywa, to się nazywa edytoriale.
Chmurka kokosanka rozlewa się w zmierzch. Po zawiłej probie luna gwiazd ostatek zbierze w tabor, ostatni przemknie się kometa przez bury papier.
Jeździły karetki. Niektórzy ze starszych narkomanów wdychających powietrze umrą na serce.
Przyjaciel czy anioł w lekkim półobrocie podaje dziewczynie sto pociech i to jest czysty ton, linia życia. Przepraszam, te wiersze rodzą, rodziły się i rodzą z, z drobnych sytuacji. Mój przyjaciel w pociągu obrócił się na pięcie. I stąd się zrodził ten wiersz.
A życie będzie nocą na horyzoncie, łuną otoczoną pierścieniem neonów i autostrad. Saturn, dziecko bez tchu, przybiegnie nad krawężnik. W oczach błyśnie aureola z aut, więc wróci, żeby nam śpiewać nowinę, lecz my będziemy przetrząsać pola i pleść szare ogniska z folii.
Bardzo prosimy laureatkę.